Awans w siodle.
Te ochraniacze mnie piją. Czemu nie mogłem zostać w domu?
Ponieważ to wspaniała rodzinna rozrywka i wszystkim nam się spodoba.
Eee, nie tak sobie wyobrażałem wspólną rozrywkę.
Przestań, Luszyn. Dorośli nie mają wstępu do strefy dziecięcej.
O.
Ale nuda.
Ojej.
Zamierzam dzisiaj wreszcie awansować na stajennego. Od teraz ktoś inny będzie opróżniał spluwaczki, a nie ja.
Ha, brawo dla tego pana! Kolejny kowboj, który wie, do czego służy siodło. Jest jeszcze ktoś, kto chciałby awansować?
Nie, tato, proszę.
O, ja, ja!
Tato!
Ju, ha, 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 ha,
Gotów jesteś, Cramp?
Tak jest, szeryfie Winkle.
Następnym razem będzie lepiej, co, Cramp?
Aha. A? Tato, co ty robisz?
To jest Heban, dziki, nieokiełznany, wierzgający mustang. Zamierzam trochę potrenować, żeby wreszcie utrzymać się w tym przeklętym klubowym siodle.
To ciągle za mało, tato.
A, masz rację. To jak, bujniesz mnie?
Nie. Mam o wiele lepszy pomysł.
O, no, no, wygląda niesamowicie. Co to jest?
Wsiadaj, tato! Spodoba ci się! Gotowy?
E, chyba tak. Yeah, <laughs> juhu!
Trzy, dwa, start! Odwirowanie!
Wy, wyłącz! Wy, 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 wyłącz to! Heban. Biedny Heban. Ma złamaną nogę. Straszne.
Wbij mu w nią mnóstwo gwoździ, to zaraz mu się polepszy.
Nie, synku. To przez korniki. Będzie... Będziemy go musieli uśpić.
To nie była moja wina! Ach. Zobacz! Korniki wtrążoliły nam składzik.
To był... To był naprawdę wyjątkowy koń. Pewny, stabilny szkielet. Żadnych drzazg. Tak, nie mogę już dłużej być kowbojem. To był naprawdę wyjątkowy koń.
Skarbie, a czego ty tutaj szukasz?
Ah, no nudno mi.
Wiesz, no to może w takim razie zbuduj sobie nowego konia.
E, nic nie zastąpi mi mojego hebanka. Po, pomyślałem, że może pomogę ci przy porządkach? Hmm, jak się na tym wrzuca wsteczny?
Dość tego! Dawaj to! Nie masz bladego pojęcia o porządkologii! Skoro nie chcesz już być kowbojem, mój panie, to poświęć trochę czasu swoim dzieciom!
Ha!
A, au, ha, ha, ha. A.
Cześć, synu!
A?
Tu jestem!
Tata? Co ty wyprawiasz?
Nic, tylko pomyślałem, że dobrze będzie to posegregować, tak jak robię to z próbkami mydła. Widzisz? Zobacz, na jedną kupę tłumiki, a dekle na drugą. Mniejsze stalowe części, średnie stalowe części.
Nie, dawaj to!
Ale...
Nie można porządkować złomu, tato! Nie wolno! Jak chcesz sobie coś segregować, to idź do tego eko-głąba!
<laughs> To miejsce jest naprawdę magiczne. Pierwotne dzikie ostępy, majestat natury. I te dziwne zapachy. Wow! Chłopcy!
O, o, tato.
Chłopcy! Chłopcy!
To ja idę po tatę, bez ciągnika się nie obejdzie. Może niech mu pani zasugeruje, żeby wziął nadgodziny, że niby nie ma pani na buty czy coś.
Nie, pójdziemy o krok dalej. Z powrotem zrobimy z waszego taty kowboja, chłopcy!
Jakiego kowboja? On nawet nie ma gdzie trenować!
Jeszcze nigdy nie byłam na przyjęciu z okazji budowy składzika.
Ja też nie. Frapujące, prawda? Nie, dziękuję. Nie jadam niczego, w czym są wykałaczki.
No dobra, to na trzy, cztery, tak? Trzy, cztery... O, a niech mnie, brawo!
Ale ja nawet nie zdążyłem się wytrzeć, Wayne. Co do licha ciężkiego. Nowy składzik, aż lśni.
Poczekaj, aż zobaczysz, co jest w środku.
To konik!
Z fotela fryzjerskiego. Cały metalowy i kornikoodporny.
Uha, juhu!
Trzy, dwa, jeden, odwirowanie! Widzisz, tato? Nic się nie rozpadło.
A niech mnie oskalpują. <laughs> Wsadź mnie z powrotem w to siodło, chłopcze. Jej, tam, zamknij drzwi.
Coś pewny siebie jesteś, Cramp.
A jak, szeryfie Winkle? <clears throat> Szefie. Juhu, juhu! Juhu, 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 aha! Juhu!
No, Cramp, teraz muszę cię awansować, co? Niniejszym mianuję cię stajennym. Ale rękawiczki to ci się przydadzą w tej twojej nowej pracy, Cramp. Do obowiązków stajennych należy sprzątanie wybiegu dla dzieci. <laughs>
O! Nie! O nie!